Mają pieniądze, chcą wytarzać na bzdury, lepiej niech kupią matę. Takiego jiu-jitsu, nie? Co, co w ogóle ekstra, nie? Ale to dalej będzie gdzieś tam ten. Będą dalej myśleli, że my gdzieś tam jakiegoś rolnika z... Bieg normalny. Na zewnątrz. Przód, tył. Rękę i mam cały zasięg ramion do uderzenia. Głowa się nie rusza, cały czas patrzę przed siebie. Obydwa razem do środka. Jednemu starczy osiem razy, drugi musi liczyć, że dziesięć, a na trzecim będzie mi sześć. Naciągamy. Ręce na biodra, przysiady. Zjeżdżamy w dół i wypychamy. Nie tak, broń Boże stopa tak, bo to nie, nie ma prawa do konsekwentu. I spod spodu, w dół. Cały skręt w dół. Do pozycji, czaj się. Trzy, cztery, pięć, dziewięć, Osiem! Trzy! Dwa! Jeden! Osiem! Dziewięć! Dziesięć! Dziesięć! Dziewięć! Tam wszedł na mnie z jakimś atakiem, ja schodzę łap. Jest, fa jest fa fajnie to wchodzi, on idzie na mnie z ciosami, to łap. Czyli zejdziemy sobie i na, na ten, też cały skręt, nie? Lewa noga. Jedziemy, raz. Jednym tempem. Dwa. Trzy. Dziewięć. Dziesięć. Dziesięć. Dziewięć. Siedem. Osiem. Sześć. Sześć. Pięć. Z punktu A do punktu B, jakichś łuków czy coś. Jak najszybciej w bok. Patrzcie, moje palce też są na zewnątrz. To jest bardzo, bardzo, bardzo dobry ten. Dobre kopnięcie to jest. Siedem. Siedem. Osiem.
To jest najprostsze, trzymam się na wysokości wody, jak każdy trzyma gardę, to jest silna, normalnie wchodzi, bum. Musicie po prostu podbicie, ty, nie kopać palcami, podbicie.
Okej, jesteśmy na treningu M M A Nowy Dwór Gdański. Przed nami trener e, Łukasz. E, parę słów, Łukasz, na temat e, w ogóle dlaczego mieszane sztuki walki.
No bo mieszane, bo no bo mieszane, no trenowałem kiedyś boks, kickboxing, poszedłem na trening z, ze swoimi umiejętnościami stójkowymi. Chłopaki trenujący brazylijskie jiu-jitsu pokazali mi jednak, że są one nic nie warte. I tak mieszane, no spodobało mi się, spodobał mi się parter i teraz to wszystko mieszam, walczę. Dlatego mieszane, nie?
A dlaczego, a dlaczego chcesz zarazić młodzież właściwie tą sztuką walki? Bo większość, większość społeczeństwa myśli sobie o mieszane sztuki walki to chuligaństwo, to rozróby.
No lepiej nie. Tak, wszyscy identyfikują, że to klatka, zwierzęta, to tak wcale nie jest. Klatka jest po prostu dlatego, bo jest bezpieczniejsza od ringu, ponieważ są niektóre wejścia zapaśnicze i zawodnicy mogą w, w ringu wypaść. Wielokrotnie to się zdarzało podczas walk, a klatka jest po prostu bezpieczna, no ale no, że po prostu siatka, klatka to ktoś, ktoś nie, nie znający się na tym yy, mu, mówi, że klatka to zwierzęta i, i, i tyle, nie? A tak to jest normalny sport jak każdy inny. Nie występuje tyle na pewno kontuzji, co w piłce nożnej, gdzie się specjalnie faulują. Zawodnicy tutaj się szanują, jeździmy razem na obozy, spotykamy się prywatnie, trzymamy, trzymamy się cała Polska razem, nie ma tu żadnych podziałów klubowych.
No jest.
Rywalizacja jest tylko na macie, a poza matą jesteśmy najlepszymi kolegami i tyle. Nie, nie jest to ludzie trenujący, wiadomo, ktoś tam może być z biedniejszej rodziny się wybić, ale mamy też wśród swoich studentów i ludzi, co mają własne firmy. Naprawdę cały, cały przekrój. Też, też mieszane towarzystwo. Także nie jest to tak jak większość programów, jak, jakiś tam reżyser weźmie, czy, czy tam y, zrobią jakiś krzywy wywiad, że to jest patologia. Nie, wcale to nie jest prawda. Tu naprawdę jest wielki, wielki wysiłek, y, bo to elementy i zapasy, i boksu tajskiego, i judo. Ka- każda, każda praktycznie sztuka walki jest potrzebna.
No właśnie, właśnie, z tego co wiem, zawodnicy też nie mają prawa chuliganić czy bić się w dyskotekach, tak? Bo tego pilnujesz.
A to, to pierwsza, pierwsza zasada, tego pilnujemy tutaj, ale to nawet nie, nie mają ten. Przede wszystkim chłopaki du, dużo się uczą, szkoła, szkoła i, i treningi. Na, naprawdę nie mają czasu. Piątkowe treningi, każdy woli w piątek bardziej iść na trening niż gdzieś tam na, na jakiś melanż.
Wiem, że dwa tygodnie temu były, były chyba specjalne takie oferty dla tych piątkowych, semestralnych e, dzieci, które osiągnęły bardzo wysoki poziom w nauce, mieli za darmo też treningi M M A u Ciebie chyba, tak?
A powstał u nas taki pomysł, tam wspólnie ze mną tam trenerzy wymyślili, że uczniowie, którzy średnia cztery pięć, a nie mają nie stać na treningi, a chcą przyjść się Yy, troszkę poruszać. Przede wszystkim to nie jest to, to nie chodzi o to, żeby się tutaj bić. Ważny jest rozwój fizyczny, na to stawiamy, żeby te dzieciaki się ruszały, a nie tylko siedzą, siedzą przed internetem, przed grami. Le, lepsza inicjatywa jest przyjść sobie na salę, się poruszać, wiadomo, sylwetkę sobie poprawić takimi ćwiczeniami, yy, jak i samodyscyplina, nie? Tu idzie wszystko. Tu idzie, kształtujemy ducha, charakter i jest moc.
A długo jesteście w Nowym Dworze? Trzy miesiące? Dobrze pamiętam? Czy cztery?
No może no jakoś będzie około dwóch, około dwóch miesięcy.
Dwóch miesięcy. Wiem, że są jakieś dalsze plany rozwoju, tak? Tutaj na terenie Żuław.
Tak, tak, dostaliśmy z gminy, z Rybiny, dostaliśmy propozycję, będziemy w najbliższy wtorek, to jest bodajże dwudziesty pierwszy, dwudziestego pierwszego teraz stycznia, będziemy prowadzili zajęcia z brazylijskiego jiu-jitsu, czyli ze sztuki yy, parte, parterowej. Yy, największy nacisk tam jest na parter. Yy, jest to no, naprawdę dużo mniejszy, du-, dużo słabszy, może sobie z dobrą techniką może poradzić sobie z dużo większym, dużo silniejszym. Jest dużo, dużo gwiazd, nie wiem, filmowych, jakichś piosenkarzy, dużo osób y, trenuje.
Celebrytów, to ja wiem też.
Tak, tak, jest, jest naprawdę brazylijskie jiu-jitsu uzależnia. Jest skuteczne przede wszystkim dlatego, że praktycznie co trening są sparingi jakieś y, zadaniowe i jak, jak jakieś dźwignie czy tam duszenia wchodzą, to każdego to przyciąga, nie?
Mm.
Naprawdę można.
No na pewno chłopaków, tak? W odpowiednim wieku.
No jest też dużo dziewczyn w Polsce, nie? Mam naprawdę dobre dziewczyny i te też się ruszają.
Mhm.
Jest to najlepsza, moim zdaniem najlepsza samoobrona dla kobiet, nie?
A to będzie we wtorek w Rypinie, tak? A o której godzinie już wiemy?
We wtorek w Rybinie godzina siedemnasta w Domu Kultury. Jeżeli będzie dobra frekwencja, gmina tam się zaoferowała, że będą w stanie zakupić maty i wtedy Nowy Dwór i cała, cała ta okolica śmiało, śmiało będą trenować.
Zapraszamy oczywiście wszystkich.
Oczywiście wszystkich, no jak, jak, jak nie będą ludzie przychodzili, to, to nie będzie, to dalej jakąś kupią karuzelę czy coś tam, nikt nie będzie z tego korzystał, nie?
Tu na zakończenie dodam, że Łukasz jest aktualnym wicemistrzem Polski
Tak, w full kontakcie w M M A.
w M M A i to ostatnio chyba zdobyte trofeum, tak?
No,
Ostatnie przynajmniej trofeum, bo tych medali twoich widziałem mnóstwo.
no mamy tego trochę praktycznie, no dwa tysiące trzynasty to raz w miesiącu byliśmy na zawodach i zawodowe, i w amatorskim M M A w full kontakcie. Full kontakt to jest e, taka formuła, w której walczą też zawodnicy, co mają zawodowe walki, do siedmiu zawodowych wygranych można sobie walczyć, także jak chcą się sprawdzić po kontuzji, czy, czy jakoś jaka forma jest, to walczą właśnie w full kontakcie. Startujemy też z kolegą Damianem, startowaliśmy w brazylijskim jiu-jitsu w kimonach, bez kimon, bez kimon, czyli w submission. Te też mieliśmy spore osiągnięcia, pozdobywaliśmy puchary Polski Południowej.
Także do, dobrze. W Gdyni, w Gdyni dużo startowaliśmy, w Pucku. Na, nasi chłopacy, debiutanci, którzy po dwóch, treni- dwóch miesiącach treningowych też pozdobywali na zawodach Alma złote medale i, i, w, K, i w K jeden. Jesteśmy dumni.
No to gratulujemy serdecznie i zapraszamy wszystkich w Nowym Dworze i zapraszamy też na ten trening w Rypinie, tak?
Dziękuję. Tak, chcemy...
O siedemnastej.
Tak, zapraszamy wszystkich. Chcemy pokazać właśnie, że nie trzeba być wcale z dużego miasta, mieć nie wiadomo jakich warunków, żeby coś osiągnąć. Wy, wystarczy kawałek sali, jak jeszcze gmina kupi tą matę, to już w ogóle będzie cud.
My z M D G będziemy dwadzieścia cztery kropka com, będziemy Was śledzili, będziemy Wam towarzyszyli, będziemy zawsze z Wami.
A my będziemy, będziemy gminę atakować. Są na bardzo dobrej drodze, mają super pomysł.
Życzymy sukcesów i zapraszamy wszystkich raz jeszcze. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.